Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie, kłaniam się nisko, zdrowo i elastycznie i chcę Państwa zapytać o taką sprawkę. Co to znaczy według Państwa być przenikliwym, przenikać? Bardzo krótki, tak zwany, mówiąc mało profesjonalnie, knyf językowy, który chcę Państwu zaproponować, ponieważ twierdzę, że przenikliwość, wnikliwość wynika między innymi z uważności językowej, jest taki. Jeśli ja teraz zacznę do Państwa mówić, proszę Państwa, ja się uczyłem u Bandlera, uczyłem się u Diltsa, uczyłem się u Franka Farrelly'ego, uczyłem się u tego, śmego i owego, to jeżeli trafię na człowieka, który jest przenikliwy, to zada mi pytanie, uczyłeś się? Świetnie, pięknie, ładnie. A ja mam do ciebie, Tomaszu, pytanie. Czego się rzeczywiście nauczyłeś? I jeszcze mam do ciebie drugie pytanie. Co z tego, czego się nauczyłeś, stosujesz na co dzień dla swojego dobra i da, dla dobra ludzi, z którymi się spotykasz? Proszę Państwa, zachęcam serdecznie do uważności językowej. Jeśli ktoś do Was mówi, że uczyłem się u kogoś, żeby mieć taką rozkmineczkę, to zaraz to sprawdzę, czego Ty się rzeczywiście nauczyłeś i czy to rzeczywiście dalej stosujesz. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i chcę powiedzieć, że takich knyfów językowych jest milion pięćset, sto, dziewięćset i dla własnego bezpieczeństwa i osobistego, i firmowego warto takie numery znać. Znać i stosować. A dobrze sobie przypomniałem, proszę Państwa, są ludzie, którzy twierdzą, i ja też do nich należę, że szczerość popłaca. I w związku z tym szczerze i otwarcie chcę powiedzieć, że jestem zadeklarowanym pantoflarzem, jak widać na tym zdjątku, które dokleiłem do filmu. Proszę Państwa, a poza tym wierzę w skuteczność poczty pantoflowej. I bardzo serdecznie Państwa proszę o to, że jeśli któryś z filmów się Państwu spodoba, żeby wsadzić go do pantofla i wysłać pocztą do swoich znajomych, do rodziny, ponieważ bardzo, ale to bardzo mi zależy na tym, żeby ten kanał się rozwijał, szczególnie, że tych treści, które przypływają z rozmaitych stron, które mogą wpływać na zdrowie fizyczne, emocjonalne i psychiczne ludzi, jest sporo, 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 a będzie jeszcze więcej i być może będą tak ładne jak te pantofelki, które są na tym zdjęciu.